O kurde mać! O ja pierdzielę! Ale mnie to zdygało, zesrałem się ostro. Weźcie, spieprzaj. O Boże! O Boże! No siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku Minecrafta z modami. W tamtym odcinku byłem chory, minęły dwa tygodnie i znowu jestem chory. Znaczy wiecie, mam taką chrypkę i tak dalej i tak dalej. Ale dobra, mam dla was dzisiaj też bardzo fajnych rzeczy do powiedzenia i jedną taką niefajną rzecz, którą zaraz za mną zobaczycie. Nie wiem, na pewno ktoś wie, o co chodzi, ale, ale, ale cały dom mam w tym czymś i ciągle się zwiększa. A to dlatego, że ojojoj, nic nie widać, uwaga. O Jezu, nic nie widzę, patrzcie, i ten dym wchodzi cały do mojego, do mojego pomieszczenia, do mojego domu, no kurde no. Bo kopałem się do kopalni, no i dokopałem się do jakiegoś, nie wiem, nie wiem co to, specjalnie na odcinek zostawiłem. No i, no i taki dym ciągle leciał na górę, co nie? I ciągle przez cały, przez cały mój dom wleciał. I chyba muszę, tak przypuszczam, że muszę rozwalić o to, to ten dym wtedy stąd wyleci. O, patrzcie, on będzie się tak w górę, w górę przemieszczał, tak przypuszczam. Oby tak było, bo nie chciałbym, żebym musiał już dzisiaj zmieniać domek. Zaraz zobaczymy. O, ten dym się w górę unosi chyba, wiecie? On wychodzi tędy. O tak, jest, jest, juhu, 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 juhu. Dobra. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj mam dla was dużo fajnych rzeczy do powiedzenia. Dzisiaj pójdziemy sobie, um, dzisiaj pójdziemy sobie um, w, do kopalni na troszkę. A, znaczy, dzisiaj pójdziemy do takiego dungeona, który odnalazłem, nawet, znaczy dokładnie nie wiem, co to jest. Zobaczymy jeszcze. No i w tym odcinku pewnie to też ten dym stąd wyleci, bo widzimy, że on się powoli przemieszcza i powoli wychodzi stąd. Tak jak mówiłem, dawno był odcineczek, ale dzisiaj przynajmniej dam radę coś mówić i, i, i w miarę ogarnięcie się czuję. Ale jeszcze katar został i tak dalej. Wiecie, jak to okres feriowy. Mi się już ferie kończą, dzisiaj jest sobota. Od razu nagrywam ten odcineczek. <clears throat> No i planuję zrobić pewne zmiany na kanale, znaczy bardziej systematycznie wstawiać odcinki. Ym, I to na pewno, i to na pewno trzeba będzie zrobić. Mianowicie chodzi mi o to, że obiecywałem, że na feriach będą często live'y, a po prostu nie mogłem <clears throat> nie mogłem robić tych live'ów, bo wyjeżdżałem, coś tu tamto, coś tu tamto i w ogóle. Na pewno wiele osób z was już miało, już się skończyły ferie, niektórym się zaczęły, a niektórym już dopiero się zaczną w tym, w następnym tygodniu.
<clears throat> No i tak to jest, no moi drodzy, no po prostu nie dałem rady robić live'ów. Następna sprawa to taka, że pytałem się was właśnie, jaki tekstur pack mam wybrać. <clears throat> No ledwo mówię normalnie. No i wybrałem tekstur pack Faithful and, and Venom trzydzieści, trzydzieści dwa na trzydzieści dwa chyba, wiecie? trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, tak. Próbowałem też trzy R D Craft, znaczy, <laughs> Jezu, e, Redcraft i, i tak jakoś średnio, wiecie? Właśnie nie wiem jeszcze, czy chcecie shadery. Jeżeli chcecie shadery, to napiszcie i byłoby fajnie. Albo jeżeli chcecie shadery, to dajcie łapkę w górę, będę też wiedział, że chcecie shadery. Nie wiem, pewnie tak o, dziwnie, dziwnie mnie słychać, bo mam straszną chrypkę. Nagrywam to też z rana, znaczy ogarnąłem się trochę, wypiłem jakąś kawkę czy coś, żeby tak wiecie, energii przybyło, moc, energia, adrenalina. Yy, wszyscy w zimę oglądają Kevina. Dobra, patrzcie. Dobra. To też następna rzecz to taka, że dostałem wiele wiadomości, że chcecie, znaczy wiele pomocnych takich wiadomości dostałem i dostałem też tak parę maili, że miałem kiedyś otworzyć sklep i w ogóle, żebyście kupowali koszulki, bo pewna dziewczyna do mnie napisała, że chętnie by kupiła taką koszulkę, tylko że takiego sklepu nie ma. Dlatego dzisiaj macie za zadanie takie też, że albo napisać komentarz, albo dać lajka, po prostu żebym wiedział, że chcecie mieć sklep, że, że chcecie, żebym otworzył sklep na kapselu po prostu z moimi koszulkami, gadżetami, z kubeczkami, różnymi takimi rzeczami. A druga rzecz to taka, napiszcie też w komentarzu, co chcielibyście, żeby było na tych koszulkach, kubeczkach, chyba że się znajdzie jakiś grafik, który by zrobił jakieś fajne grafiki profesjonalne. Dlatego wszystko zależy od was też, bo wy tworzycie ten kanał i to wy byście kupowali te rzeczy. Na pewno hasłem takim fajnym mógłby być moje Git Malincia, który już odpowiadam od już kilku dobrych lat. Nie wiem, tak mi weszło po prostu te słowo Git Malincia i, i na pewno to można by było wykorzystać. No i tak to właśnie mogłybyś, moglibyśmy zrobić. No i dobra, wiem na pewno, że powinniśmy zrobić teraz jedną rzecz potrzebną. Znowu się rozgadałem jak jakiś debil, ale dobra. Na pewno musimy zrobić kill off, ponieważ wchodzimy gdzieś w jakieś, nie wiadomo co. O, na pewno powinniśmy, bo wchodzimy, bo będziemy dzisiaj wchodzić do takiego miejsca, takiego, uuu, nie wiem dokładnie co to jest nawet, wiecie. O, starczy nam na buciki, na klatę, chyba. Oj, niestety. Eee, żal. Jednego żelaza nam nie starczyło, ale dobra. Mamy trochę skóry, więc możemy sobie zrobić ze skóry. Na pewno nie zaszkodzi. No nie, no, nie, nie zaszkodzi, no. Dobra. Zawsze to coś, prawda? Yy, na to też mi nie starczy, mogę sobie tylko hełm zrobić. No i dobra, sobie nałożymy, bo spodenki mamy. Czyli tak jakby mamy całą zbroję, ale taką troszeczkę popieprzoną. Dobra. Dobra, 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 dobra. To odłożę, to odłożę.
Przydałby się jeszcze... Oj, przydałby się jeszcze węgiel, ale huk tam. Widzicie, to już powoli uchodzi z mojego domu. Dobrze, że znalazłem odpowiedź na... <laughs> na to, co się stało. Ale dobra, lecimy na dół, pokażę wam, o co chodzi. Patrzcie, nawet pokazane mamy, ile zostało nam użyć. No, muszę tutaj zrobić od góry, roz, rozwalić to. O, ale teraz tak schodzę beznadziejnie, jak jakiś debil. Dobra, słuchajcie, też... Yy... What the fuck? Dobra, idziemy. Też mówiliście, żebym z kamerką zrobił odcineczek, to zrobię następny odcinek z kamerką, bo dzisiaj jest rano, jestem mm, nieogarnięty, fryzurę mam taką, jakbym wstał z łóżka. No, <laughs> bo wstałem z łóżka. <laughs> Od razu. <laughs> Dobra. Co tam mamy? Pokazało, pokazała mi się też wiadomość, że portal do Netheru został utworzony. Więc też zobaczymy, co tutaj się dzieje. Lol. Lol, co tutaj jest? Okej. Tutaj też jest mnóstwo tego dymu. Mam nadzieję... O, o, dobra. Patrzcie, mamy węgiel, będziemy mogli stworzyć sobie pochodnie. I zaraz zobaczymy, co tu jest, bo tutaj jest jakiś dungeon. Tutaj coś takiego fajnego jest, tylko musimy zerknąć zaraz, co tam jest. Na pewno musimy troszeczkę pochodni wziąć i zrobić, bo bardzo się nam przydadzą. I właśnie, i też będę robił serię Q and A, bo tak, tak teraz robię takie zmiany na kanale, że co, co tydzień będą, będą jakieś fajne, wiecie, se, znaczy nie serie, że będziecie wiedzieli, co kiedy jest. E, mianowicie, że powiem wam taki grafik, co kiedy jest, a wy będziecie po prostu czekać na te odcinki, na które chcecie, więc, więc to, to będę dopasowywał to też do, do serii, które aktualnie są, więc na pewno będzie spoko. Mam nadzieję, że zrozumieliście to, co pieprzyłem głupoty, bo często pieprzę głupoty. Ale dobra, możemy już wchodzić. Co tu jest? Co tu jest? Uwaga, mogą być bardzo, bardzo trudne do pokonania potwory. Co to kurwa jest? O Jezu, patrzcie na mapę, co to jest. To są jakieś... O Boże. Tu się można zgubić, naprawdę. Ja tutaj sobie daję tego. Wyjście. Wyjście i ja muszę tutaj, wiecie... O Boże, co tu się dzieje? A ja wziąłem tylko jeden mieczyk. A co to się zmieniło na chwilę? Glowstone. Cake. A, blazy! Nie, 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 ja za słaby, za słaby jestem, żeby tych blazów teraz pokonać. Masakra.
A. O Jezu. Jeszcze slime! Nie! Palący się slime jeszcze. Jezu, więcej was tam nie mogło być. Dobra, ale jestem na hardcora. Na hardcora. Zaraz szybko tylko rozprawimy się z tymi slime'ami. Weźmiemy slimy. A, rozwalaj. Rozwa... A, cholera. Cholera, zginę. Zginę, jakieś szczury mnie zabiją zaraz. O! O kurde. Ej, nie, tu nie jest łatwo, tu nie jest łatwo. Musimy sobie załatwić coś diaksowego, bo ja pieprzę. Zaraz zginiemy perfidnie, no. I znowu będę zapieprzał. Ale wiecie co, musimy po prostu się tutaj przespać, żeby, żebyśmy się respili tutaj. Nie, ja myślę, żebyśmy wrócili tutaj w następnym odcinku. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, bo to jest zajebiście rozbudowane. Jak nie, nie wiem, czy to... Czy teraz powinniśmy tu iść. W tym momencie. Ja myślę, że na razie trzeba troszeczkę poczekać i wiecie, i ogarnąć sobie no, lepszy sprzęt. Bo tak tutaj to będzie trochę ciężko. Tak przypuszczam, bo uuu, będzie ciężko. Ja sobie tutaj ładnie zakleję. Tutaj wszystko będzie ładnie przygotowane. O. I tutaj będzie już... A co to, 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 to? I tutaj będzie już zejście w dół bardziej, o. Bo my jesteśmy dopiero na poziomie trzydziestym drugim, to już nie ma tak, że tutaj już diaksy zobaczycie. To nie jest tak łatwo. O. <clears throat> Muszę się też nauczyć trochę o tych nowych rudach. To będzie wtedy spoko. O, tutaj jakaś inna, inna ruda. Tutaj znowu jakiś ten yy, węgiel. To też na pewno wszystko będzie zrobione. O, i tutaj tak, dobra. Muszę, muszę to dokładnie zrobić. O, haha, voila. Dobra. I pochodnie, a teraz pochodni mi, mi nie zabraknie. Czekaj, Jezu, myślałem, że diament. I znowu jakieś gówno. Co to jest? Co tu się podpala? Co to? Thermal, thermal, y, jak to się nazywało? Kurde, jak to się nazywało? Leć w górę. Y, thermal expansion. Co ja znalazłem? Co ja znalazłem? Co to ma być? Powiedzcie mi, co to jest, proszę. Dobra, ale na razie stąd sobie wyjdę. Tak sobie kulturalnie wyjdę. Albo porozwalam to wszystko na razie. Na początku mi potrzebne są diamenciki, dobre rzeczy, zenchantowane miecze i tak dalej. I tak dalej, żeby tu kurde Teraz trochę wiem o enchantowaniu, jak, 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 jak sobie zagrałem na hardkorze trochę, <laughs> ale się śmieję z tych ludzi, co tak biorą na poważnie. Oczywiście mówię to tylko o tych, tych gimbusach, którzy, którzy tak przeżywają <laughs> tego hardcora. A oczywiście, jeżeli jesteś w gimnazjum czy coś takiego, to nie znaczy, że mówię o tobie, tylko o tych osobach, które tak przeżywają to. Ja nagram jakiś film z hardcora, żeby pokazać dla beki sobie, wiecie, jak się poklepałem, a jakieś a jacyś ludzie, gimbuski takie piszą z jakichś innych gildii, minusują filmiki i gadają do siebie: ej, weź minusuj filmik Gajosa, bo, bo ten, bo zrobił filmik, jak nas zabija i, i ten... I taki kozaczek niby, jak się z tego śmieje, piszą w tym komentarze: jesteś zwykłym, jesteś cholernym frikilem, coś tam zabijemy cię, zaatakujemy was, jak ja się, Jezu, jak ja się z tego śmieję. Tak jakby życia nie mieli oprócz Minecrafta, to jest takie śmieszne, że masakra. Pewnie nic nie widzicie, o już teraz widzicie. Więc jeżeli jesteś taką osobą, która pisze czy coś, to, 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 to ci mówię, ogarnij się, bo po mnie to, po mnie to spływa jak ja pierdolę. No więc wiecie. Więc już wiecie, jak to jest, bo oprócz hardcora mam kilka różnych innych serii, pomysłów, a hardcore to jest po prostu nowa seria, na której, no, na której gram i, i pokazuję, że taki, takie gówno jak ja, który w ogóle nie umie P V P, w ogóle potrafi stworzyć gildię, potrafi mieć ogarniętą drużynę, bo jakoś rozpieprzamy tych O W N Z. <laughs> Ostatnio było tak, że Ym, przyszliśmy do jakiejś tam gildii O W N Z chyba i, i, zaczę-, i zaczęliśmy ich klepać. Ym, no i dobra, no i się pochowali w swoich kryjóweczkach tam, wiesz, czekali tylko na nas, aż pójdziemy, aż pójdziemy do nich, żeby oni nam nóżki zrobili. No i dobra, my tam przychodzimy do nich, mi się wtedy Minecraft wyłączył, no i zginąłem. No i dobra, później, później nasi, na, tam in, in, inne osoby z mojej gildii poszli im tam grifować. No i nas było chyba czterech. I do następnego dnia O W N Z przyszło z, z dwoma innymi gildiami, dwudziestu ich tam przyszło na nas czterech i piszą: wychodźcie, wychodźcie, wychodźcie. <laughs> Jak ja się wtedy tam śmiałem, nawet nie wiecie jak. Dwudziestu pisze, dwudziestu pisze do mnie: wychodźcie, wychodźcie się klepać, kurde kozaki, frikile. A ich dwudziestu przyszło, trzy gildie na cztery osoby przyszły i myślą, że wyjdziemy się klepać, toż to jest... To jest, <laughs> to jest pewna śmierć, jak dwadzieścia osób przejdzie. Poza tym my, poza tym to oni do nas poszli, yy, a nie my do nich, więc nie byliśmy zobowiązani do tego, żeby wyjść. Ale to już taka, taka anegdotka do, tam, do tamtego filmu. No. I też wiele osób tam mówi, znaczy wiele osób, tam chyba z dwie napisały, że, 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 że się śmie-, że ktoś, że gimbusy się śmieją, że z tego filmu GaJos z roku na rok był coraz lepszy. A kurde! Powinienem nosić ze sobą kubek wody, bo przypoło, bo zaraz zginę. Ja nie zginę na pewno.
No. Janusz GaJos to był, Janusz GaJos to mu, o Janusz Cezary Pazura w tym filmie, w tym głosie mówił o, o Januszu Gajosie, tak. I wiele osób też się pyta, skąd się wziął mój nick, właśnie od Janusza Gajosa. No. Bo tam jakoś on, on w kabaretach też występował, co nie? No i tak se, tak se oglądałem, sobie myślałem, kurde, no to ja się nazwę ten GaJos i tyle, było też kabareciarz, jestem ostry, taki... taki bez mózgi. No, no, no właśnie, no. No, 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 no. I wiesz, i zaczął nagrywać filmiki na YouTubie. Okej. Okay. Widzę, że bardzo interesujące. Kopanie. Kopanie, jeszcze raz. Też podpowiadaliście, podpowiadaliście mi do tego, do tego, jak to było, do tego Lion Kinga, że powinny, powinienem, ale żelaza, że powinienem wziąć złoto, wziąć sztabkę złota, czy tam golden, coś tam, coś tam chyba, czy jak, już zapomniałem jak to było i dać mu to, to ja, ja to powiedziałem w tym filmie, w którym nagrywałem, więc nie wiem, czy oglądasz film do końca, czy nie, ale niektórzy nie oglądają filmów do końca, a potem snują jakieś dziwne komentarze. Ale to też wybaczam wam, to nie martwcie się. Dobra, ja sobie już stąd wyjdę, nie będę tutaj zamulał, kopa, kopiąc, kopając tego stone'a. O kurde mać! O ja pierdzielę! Ale mnie to zdygało, zesrałem się ostro. Weźcie, spieprzaj. O Boże! O Boże! Ja stąd wychodzę. Rozpłakałem się. O Boże, nawet kurde amnezja mnie tak nie przestraszyła, jak to mnie teraz przestraszyło. Ja stąd wychodzę. O dobra, dzisiaj jest sobota właśnie, to napiszcie, w jakie dni też chcielibyście... No, jakie dni chcielibyście, żeby był... O, to w tym się dusisz! Lol, I, I don't know. I don't know that. No dobra, zaraz będzie widać te skrzynki, tylko to wyjdzie, tylko te gówno wyjdzie z mojego domu. No, no, więc piszcie właśnie, czy chcielibyście shadery, czy chcielibyście... Um, znaczy shadery, no. To wszystko wam mówiłem, co chcielibyście, żebyście pisali. Nie wiem, czemu się tego tak spawni dużo i rozpieprzę ich kiedyś. Tak porządnie wezmę mojego mieczyka i rozpieprzę ich o tak, o tak ostro.
Tutaj masz tutaj węgla. Nie wiem, wsadź gdzieś, co możesz wsadzić. Możesz coś wsadzić? Slimeboli nie możesz, piasek możesz. A wszystko inne do tej skrzynki. Ja jeszcze się dowiem, do czego te wszystkie rudy są. Spokojna twoja rozczochrana. Się dowiem. Dobra, to mogę zdjąć. Ticket Lion Pants. To nie wiem, nie wiem, na razie to zdejmę, bo po co mi to? Zostawię to tutaj. Postawię tak o, o. Ten mieczyk jest lepszy. To jest z tego Extended Workbench. Ten mieczyk jest lepszy od, ym, od żelaznego mieczyka, więc nawet nie robiłem żelaznego. Jeżeli ktoś by ym, nie wiedział, zobaczył u mnie trzy sztabki żelaza, pomyślał, o ty dał, nie mogłeś zrobić mieczyk żelazny. Mieczyk żelazny ma sześć do ataku, a ten ma siedem. No, zrobimy sobie zbrojkę zaraz. Pieprzniemy sobie taką ko kozacką zbrojkę, no. No. O, mam już buciki, pięknie. Zaraz będzie hełmik. Hops. I zaraz będą spodenki. O, dawaj spodenki! Trzeba będzie troszeczkę poczekać. Jezu, a to, to się ciągle ulatnia. Nie może, nie mogło być tego więcej. Chyba zostawię Minecrafta tako na, na E i będzie się w dym ulatniał. Bo ja pierdzielę. Jeszcze stąd! Jeszcze tutaj się dym nagromadził. O Jezu. Muszę to rozwalić, żeby dym się w ten... O, no wychodź dymie, wychodź dymie szybko. Jezu, ale to jest chore, chore. Że tyle dymu tego tutaj jest. Na spodenki potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, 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 dobra. <laughs> Haha, jeszcze liczę, ale debil. Dobra, otworzę drzwi, może więcej wypadnie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiecie co, na pewno więcej by wypadło, gdybym jeszcze tutaj rozwalił, ale huk, nie chce mi się, mam czas, mam czas. Jeszcze to wyrenderu, yy, znaczy ten. Okej, jest wszystko. O. Dobra, dobra. Drzwiczki otworzone. Nie, bo jakiś potwór przyjdzie i zabije mi żonę. Ale to zrymowałem, nawet żony nie mam. Dobra. Hops. No i teraz to jest zajebiście. Haha, jedwabiście, haha, haha. Haha, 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 haha. Oj, niechcący. Niechcący, panie profesorze. Nie mam nic w white backpack. Nie mam nic. Tutaj mamy jakieś coś ten tego, to też będziemy... Tutaj jest na plecak. Tutaj jest plecak? Czekaj. Czekaj. Ale faza. Mogę tu coś stawiać. Mogę tutaj plecak położyć. Tutaj też? Tutaj też, ale wiesz, nie wiem. Tu jest pierścień, tu jakieś serce, tu jest plecak, tu jest pas, tu jest maska, tu jest, nie wiem, podpaska. O. <laughs> <laughs> Dobra. Moi drodzy, moi drodzy, idziemy do tamtych ziomusiów. <clears throat> O, niedługo tam pójdziemy i tam, tylko trzeba k- dobry mieczyk ogarnąć, wszystkie dobre rzeczy. To też będę to robił. A to, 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 to. Czemu ty masz ogień w ręku? Możesz wszystko podpalać? Dlaczego ty taki jesteś? A ten jest jaki? Też ma z czaszką? Też czasz, też z czaszką jest. Ale oni mają dużo życia. Dlaczego? Jak z nich korzystać? Da się coś, żeby oni coś mi zrobili? Jak ciekawe, czy jak zaatakuję jednego, to czy wszyscy do mnie pójdą. Ale nie, lepiej ja nie będę próbował, bo on ma miecz żelazny. Znaczy ja mam lepszy miecz, ale kurde, ich jest tyle, że ja pierdzielę. O, ale ich tu jest. Dobra, moi drodzy, no to co, ja już w żelaznej zbroi jestem, żelazny rycerz. I będziemy kończyć odcineczek, więc zapamiętajcie sobie wszystkie słowa, te, które mówiłem do was w tym odcinku. Weźcie sobie je do serca i na pewno... Na pewno dziękuję dla tych, którzy obejrzeli ten odcinek do końca, więc jeżeli naprawdę obejrzałeś ten odcinek od początku do końca i patrząc się w ten odcinek, co ja robiłem, a nie wiesz, wiesz, gdzieś tak słuch- słuchać mnie i coś tam grać w Minecrafta, bo czasami też tak lubię robić, że włączam jakiś filmik, co nie, i, i ten, i gram w Minecrafta, czy coś kopię, czy coś, żeby nie było zmuły. Ale jeżeli obejrzałeś ten filmik od początku do końca, to bardzo tobie dziękuję i wiedz, że jesteś moim takim naprawdę widzem, bo ta seria jest, ta seria jest na, m, najważniejsza na moim kanale, bo no najważniejsza, ja to za, zawsze serię będę prowadził, bo jest ona dla mnie bardzo ważna yy, i naprawdę na tej serii dużo się działo i przez tą serię opowiedziałem wam bardzo dużo rzeczy i takich, takich, takich rzeczy, których nie mówię w zwykłych odcinkach. To jest taka chilloutowa seria, tylko moja seria i mogę ją z nią robić co tylko będzie mi się żywnie podobało. Oczywiście zawsze robię to z waszą pomocą. No, więc, więc jeżeli jesteś, jesteś tym widzem, który obejrzał od początku do końca, to bardzo tobie dziękuję. Wiedz, że, wiedz, że na pewno, na pewno szanuję takich widzów. A jeżeli jesteś takim zwykłym... Co to było? Lol. <laughs> Kość mi strzykła, żartowałem. Jeżeli jesteś takim zwykłym widzem, co ogląda od czasu do czasu, co nie, to też tobie dziękuję, bo, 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 bo ważne, że mnie oglądasz. I że, i że komentujecie, oceniacie i takie tam ble, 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 to już rozwadzam się, bo zaraz znowu się rozpłaczę. Dobra, więc dziękuję wam wszystkim za uwagę. W następnym odcinku na, no na pewno powinniśmy się rozprawić z tym dungeonem, znaczy zależy wszystko od was, co chcielibyście robić w następnym odcinku. E, więc piszcie, no, <laughs> możecie pod tymi filmami pisać co tylko chcecie, ja wszystko czytam. No, więc dziękuję wam za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku, który już niebawem. Ja byłem GaJos, no i na razie.